Wychodzę z założenia, iż odcinki Q&A, czyli widz pyta, muszą być bardzo naturalne, w związku z tym dzisiaj się nie pomalowałem w ogóle, włosów praktycznie nie uczesałem, czyli mam totalnie rozgardiaż i generalnie jest <laughs> fajnie, nie? Poprosiłem was o zadanie pytań tutaj na Facebooku i te pytania oczywiście mi zadaliście. Dzisiaj poważny odcinek, bez zbędnych cięć, mam nadzieję, a więc myślę, że możemy zacząć. Widz pyta. Nie wszystkie pytania oczywiście mogę przeczytać, ale przepraszam. A więc tak, ile masz kubków? Zapytała mnie Olga. Wiesz co? Oczywiście mam straszną manię kupowania kubków i tak naprawdę jeżeli widzę jakikolwiek fajny kubek, to tak wiecie, tak patrzę, tak kubek, ja muszę go mieć. I nawet nieważne, czy mam pieniądze, zawsze jakoś wykombinuję, czy pożyczę, czy cokolwiek, jest fajny kubek, ten kubek muszę mieć. Niezliczona ilość, ale oczywiście fajna. Artur, kiedy w końcu pójdziemy na umawiane od wakacji piwo, żeby poprawić mój angielski? Wiesz co? Sorry, ale to ty się musisz ze mną umówić na to piwo, to ja mam cię nauczyć tego angielskiego, a nie ja będę się prosił o to. <laughs> Dobra. Rafał, dlaczego Majowie odwołali koniec świata, jak się tylko dowiedzieli o nowej Toyocie? Wyjdę na ignoranta, ale nie wiem, o co chodzi. <laughs> Sebastian. Czy jeżeli zrobiłem filmik na YouTube 1, 2, 3 i nie daje to żadnych skutków, to znaczy, że nikt nie widzi, to według... Po według nie stawia się kropki, pamiętaj. Ciebie mam dać sobie spokój, czy robić pomimo, że nikt tego nie widzi dla siebie, czy też z myślą, że kiedyś ktoś to zobaczy. Facet. Po pierwsze, interpunkcja to jest podstawa, jeżeli kiedykolwiek zadajesz jakiekolwiek pytanie. Druga sprawa, niezbyt zrozumiałem twojej wypowiedzi. <laughs> Marta, na czym polega fenomen Justina Biebera, bo nie łapię? Chcesz poważny wykład? Zapraszam do mojego pierwszego filmiku. A, na YouTube. <laughs> Był właśnie o Justinie Bieberze, tak, bardzo poważny wykład, także ja tutaj nie będę już się wypowiadał. Iwonka, tak, to jest ta Iwunia tego z YouTube'a, nie? Co kręci takie filmiki. Kiedy do mnie przyjedziesz? Dokładnie 19 stycznia mam zjazd na uczelni, także wtedy się zobaczymy. Jakoś tak. Daniel, którą część swojego ciała wielbisz? Daniel to kolorowo 15. Bez komentarza. Gabrysia, ciekawe pytanie. Czy miasz lub miałeś jakieś kompleksy? Wiesz co? Zawsze miałem kompleksy na poziomie swojej tuszy i wielkości. Jestem generalnie wielkim człowiekiem. <laughs> Według niektórych oczywiście. Przez to generalnie jest dużo problemów w życiu, od zdrowotnych i tak dalej, i tak dalej. Ale czy miałem z tym problem? Oczywiście kiedyś swego czasu jeszcze miałem z tym związane jakieś kompleksy, ale generalnie to myślę, że większych aż takich problemów z tym nie mam. Teraz się z tego wyleczyłem. No YouTube przede wszystkim mnie z tego wyleczył i wiecie, już po pewnym odcinku Q&A widz pyta, że jestem tłustym okazem. <laughs> Tak sam się nazwałem. Kolejne pytanie. Kiedy spotkanie z widzami? Słuchaj, Kacper, wiesz, tak naprawdę ja bym się bardzo chętnie spotykał z widzami, bardzo często, jak najczęściej, jak najwięcej, ale problem jest takiej natury, iż to wszystko kosztuje. Oczywiście, no, spotkania w Szczecinie, jeżeli bym chciał, to bym sobie zorganizował. Ile osób by przyszło, to byśmy zobaczyli, ale organizowanie takich spotkań dalej, no to już jest troszeczkę większy rozmach organizacyjny i tutaj wypadałoby, wiecie, załatwić jakiś dojazd, nocleg, wyżywienie, a to są naprawdę dość duże pieniądze, ale może kiedyś się zobaczymy.
I kiedy to obiecana seria z Minecrafta? Nie wypowiem się, czoklet. <laughs> Jak bardzo lubisz nagrywać na YouTube? Takie pytanie... A lubisz to robić? Jakbym tego nie lubił, to bym tego nie robił, prawda? Czyli bardzo, prawda? Co robisz, kiedy w ogóle odczuwasz brak kreatywności? Super pytanie. Co robisz, kiedy, o ile w ogóle odczuwasz brak kreatywności? I tu cię zdziwię, bo bardzo często odczuwam brak kreatywności. To jest coś takiego, praca kreatywna, czyli praca na YouTube, to co wy widzicie na przykład, to jest niestety praca kreatywna. Czyli muszę mieć cały czas głowę na karku, myśleć jakieś nowe pomysły i tak dalej, i tak dalej. Podobnie jest z pisarzami. Trzeba mieć po prostu czasami wenę. Oczywiście fajnie jest sobie wrobić taki, wiecie, taki sposób, że nie mam weny, ale robię i jest okej. Ale najlepiej jest, kiedy jest flow, kiedy jest wena, kiedy czujemy, że chcemy to zrobić, prawda? To właśnie wtedy powinniśmy to robić. I tutaj jest właśnie tak z tą weną, także co robię wtedy? Po prostu nie nagrywam. To jest straszne, bo oczywiście czytałem już wiele razy, nie wiem, nawet w słynnej książce Krzysztofa Gonciarza Web Shows, Sekrety wideo w internecie, także był taki zapis, że fajnie czasami robić, kiedy się nie ma tej weny, nie? I wyrobić sobie w taki systematyzm w tym. Ale czy to fajne? To nie wiem. No i chyba na większość pytań oczywiście odpowiedziałem. Dzięki wam serdeczne za zadawanie pytań na Facebooku. Jeżeli macie jakiekolwiek do mnie pytania, zapraszam do zadawania tych pytań poniżej. Dziękuję, odmeldowuję się, idę się w końcu ogolić. Trzymajcie się, do usłyszenia.